Cześć! Witam wszystkich! Pewnie część z Was pamięta mój poprzedni film z masą galaktyczną. Dziś pokażę Wam jego lepszą wersję, moją ulubioną. Na początku, tak jak wcześniej, wlewamy wodę ciepłą i mieszamy boraks. Jedna łyżeczka boraksu na szklankę ciepłej wody. Może być trochę ponad łyżeczkę. Taką czubatą, porządną. Nie żałujcie. Mieszamy, aż cały boraks się nam dokładnie rozpuści. Teraz odstawiamy na bok. Bierzemy drugą miseczkę, do której wlewamy 100 ml wody i dodajemy 4 tubki kleju bezbarwnego. Teraz jak już dodaliśmy klej, dokładnie mieszamy go z wodą. Pamiętajcie, żeby użyć innego sztućca niż tego, co mieszaliśmy z boraksem, bo inaczej nam nie wyjdzie. Teraz podzielę sobie mniej więcej na pół. Do jednego dodam trochę barwnika różowego, do drugiego niebieskiego. Teraz bierzemy naszą wodę z boraksem. Dodajemy naszą miksturkę i mieszamy. I nasza masa galaktyczna jest gotowa. Teraz bierzemy, kładziemy jeden kolor na drugim i tworzymy własną galaktykę.
Jak wiadomo, dzieci uwielbiają wszystko, co się świeci. Z tym, że pamiętajcie, że tutaj jest dodany brokat, więc musicie bardziej pilnować niż w wersji bez brokatu. Wygląda to naprawdę niesamowicie i przepięknie. I dzieciaki uwielbiają tą wersję. Oczywiście pamiętajcie, że dowolny kolor możecie dodać barwnika spożywczego. Ja akurat wybrałem te dwa, bo się fajnie łączą ze sobą. Część z Was pytała mnie się, co można zrobić z pozostałą ilością boraksu. Już niedługo pokażę Wam bardzo fajny patent, co można zrobić i jak go wykorzystać.